W tej sytuacji chłopak wita się tylko z kolegami, zachowuje się bardzo niegrzecznie w stosunku do koleżanki, kompletnie ją ignoruje. Podanie ręki to najczęściej pierwsza forma kontaktu. Warto pamiętać, aby nigdy nie pomijać kobiety podczas powitania. Największym błędem, jaki popełniają panowie, jest podawanie ręki wyłącznie mężczyznom. W ten sposób bardzo łatwo jest urazić dziewczynę. W tej sytuacji chłopcy wchodzą do sali pierwsi, zostawiając koleżanki za sobą. Dodatkowo trzaskają drzwiami i pozostawiają je szeroko otwarte. Należy pamiętać, aby w drzwiach przepuszczać nauczyciela i koleżanki, a drzwi zamykać spokojnie i cicho. Grupa wbiega do sali, chłopcy przed dziewczynkami, wszyscy się przepychają. Należy pamiętać, że do klasy wchodzimy spokojnie, zachowując ciszę. Chłopcy powinni przepuścić dziewczynki. Grupa biegnie po schodach i jest bardzo hałaśliwa. Pamiętajmy, aby podczas przerw również zachowywać się kulturalnie, schodzić spokojnie, ograniczyć hałaśliwe zachowania. Tutaj widzimy, że uczniowie podczas lekcji ignorują nauczyciela, używają telefonów komórkowych, jedzą śniadanie, siedzą na stolikach. Stroje i fryzury uczniów również są nieodpowiednie.
Komputer to inaczej, kto powie? Proszę.
Laptop.
Dzięki niej widzisz swojego rozmówcę na Skype'ie.
Kamera.
Kamera.
Podczas lekcji należy słuchać tego, co nauczyciel ma do przekazania, nie przeszkadzać w prowadzeniu lekcji, zgłaszać się do odpowiedzi, wyrażać się kulturalnie.
Przedstawiony kolega bardzo głośno słucha muzyki, w dodatku kiedy przechodzeń zwraca mu uwagę, ten zaczyna się z nim kłócić. W miejscach publicznych, na dworcach czy przystankach powinno się zachować ciszę. Nie każdy preferuje dany styl muzyki. Poza tym głośne słuchanie muzyki przeszkadza w czytaniu książki czy prasy. Wybierając się na przedstawienie, należy obowiązkowo przepuścić kobietę przodem. Warto zapoznać się z wiedzą na temat sztuki oraz samego aktora. Podczas trwania spektaklu pamiętaj o kilku zasadach. Zakazane są rozmowy oraz szepty, jedzenie oraz picie, fotografowanie oraz nagrywanie. Wybierając się do teatru, mężczyźni zobligowani są założyć koszulę oraz jednokolorowe spodnie. Kobiety ubierają sukienki, spódnice lub eleganckie spodnie. Należy pamiętać również o tym, aby nie spóźnić się na spektakl.
Ja nie mam. A wy kota macie? Tak. A lubisz grać na kota? Ja mam kota. No ty.
W tej sytuacji chłopcy, idąc całą szerokością chodnika, zachowywali się źle. Dziewczyna idąca w przeciwnym kierunku z trudem przecisnęła się między chłopakami. Także podczas codziennego poruszania się pieszo po chodniku należy zachować pewne zasady. Należy między innymi poruszać się przez jednej przy jednej krawędzi chodnika, aby nie blokować miejsca osobom idącym w przeciwną stronę. Tutaj widzimy, że chłopcy zachowują się niekulturalnie, siadają pierwsi, zaglądają sobie do talerzy. Są głośni, stukają łyżkami o talerze. Pamiętajmy, że podchodząc do stolika, panowie przepuszczają panie, odsuwając dla nich krzesło. Jedząc zupę, przysuwamy łyżkę do ust, a nie odwrotnie. Nie stukamy sztućcami o talerze, siedzimy prosto.